Znajdujemy się teraz w takim miejscu specjalnym, które już od czterech lat jest takim drugim domem dla łódzkich seniorów. Nazywamy to Centrum Zdrowego i Aktywnego Seniora w Łodzi.
Dobra atmosfera, pozytywne fluidy dla osób w latach sześćdziesiąt plus i dlatego tu się dobrze czujemy i młodniejemy oczywiście, bo wszystko musi pracować. I mózg, i nogi, bo i chodzimy, spacerujemy, chodzimy na kij.
Każde takie Centrum Zdrowego i Aktywnego Seniora ma na celu stworzenie takiej przestrzeni dla społeczności lokalnej, dla tych seniorów, którzy mieszkają blisko nas, żeby mieli miejsce spotkań na herbatę, na kawę, ale przede wszystkim chcemy zadbać o to, żeby oni mieli poczucie wspólnoty. Dlatego też mamy tutaj w ofercie zajęć zarówno zajęcia gimnastyczne, jak i rękodzieło. Szerokie bardzo spektrum działania, które tutaj tworzymy z seniorami tak naprawdę i z Urzędem Miasta Łodzi, jest na tyle bogate, że każdy senior może do nas przyjść i albo się pobawić w gimnastykę, albo pobawić się w gry umysłowe, ale także mamy tutaj dzięki firmie Gandalf biblioteczkę, z której bardzo chętnie korzystają seniorzy.
Mogę powiedzieć, że ja to dużo czytam, w tej chwili biorę takie książki obyczajowe właściwie. Chodzi mi o to, żeby mieć odskocznię od dnia codziennego. Także tak średnio cztery, trzy, cztery do pięciu tygodniowo.
I na tej sali gimnastycznej mamy zajęcia zarówno z gimnastyki ogólnousprawniającej, jak i zajęcia z fizjoterapeutą. Wielkim powodzeniem, ogromnym powodzeniem cieszą się zajęcia taneczne, zumba czy taniec w kręgu. Natomiast na innych salach, które są dostosowane do sal, takie sale wykładowe, mamy zajęcia z nauki smartfona, z obsługi komputera, bo oczywiście wiemy, że teraz wszystko jest cyfrowe. A więc każdy senior może do nas przyjść i wybrać sobie jakąś aktywność, na którą akurat ma czas, ewentualnie ma ochotę czy możliwości.